Niewysłana wiadomość odzyskana z bufora talerza.
Sprawozdanie. Kapitan Benjamin Mathius do patrona Jordana Luna. To moja ostatnia transmisja. Po niej zadbam o to, by nasza pielgrzymka dobiegła końca bez zakłóceń. Udało nam się sprowadzić święty znak na pokład. Doktor Kain, specjalista do spraw pierwszego znaku, rozszyfrowuje jego tajemnicę. Wybacz mi za kwarantannę na Aegis 7. Przydałem trudności dyrektorowi Eckhardowi, ale oni zmagają się z jakąś epidemią. Mimo tego łamanie planety rozpocznie się jutro zgodnie z planem. <laughs> CEC może zająć się swoją nielegalną operacją, kiedy prawdziwy skarb jest nasz. Zobaczymy, czy EarthGov zdoła to zatuszować. Chwała Altmanowi. Bez odbioru.
Uprawnienia potwierdzone. Przejście w nieważkość. Wyjście z nieważkości.
Przejście w nieważkość. Wyjście z nieważkości. Przejście w nieważkość.
Talerz komunikacyjny usprawniony i gotowy do nadawania.
Chyba ci się udało. Spróbuj nawiązać łączność z Valorem.
Wyjście z nieważkości.
Tu USM Valor. Nadajemy na wszystkich częstotliwościach do USG Ishimura w odpowiedzi na SOS. Przechwyciliśmy kapsułę ratunkową numer 47 i ruszamy do was. Ta wiadomość będzie powtarzana co 30 sekund, aż odpowiecie.
Kapsułę ratunkową?
Kurwa! Te, co wystrzelił Hammond. Z Chenem. Tym stworem w środku.
Nie, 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 nie! USM Valor, odbiór! Zgłoś się, Valor! Och, nasz sygnał jest za słaby.
Rozłożymy antenę dalekiego zasięgu?
Nie, coś blokuje gródź nad talerzem komunikacyjnym. Co u licha?
W naprawczym powinien być mechanizm ręczny. Pójdę tam. Próbuj ich wywołać.
Błąd. Gruć zablokowana. Proszę skontaktować się z technikiem.
Wciąż nie mogę wywołać Valora. Co się dzieje z anteną?
Jest zablokowana przez Lewiatana. Pewnie przyczepił się do talerza po wyrzuceniu w kosmos. Nie oderwie się bez walki.
Isaac, nie zdążysz!
Zdążę, jeśli użyję dział ADS. Wyceluję ręcznie jak wcześniej. Zestrzelę go z kadłuba. Dam radę. Skup się na Valorze.
Dobrze.
Przejście w próżnię. Przejście w nieważkość. Celowanie ręczne włączone. Uwaga! Działo ADS zniszczone. Celowanie ręczne włączone. Uwaga! Działo ADS zniszczone.
Celowanie ręczne włączone. Uwaga! Działo ADS zniszczone.
Nie żyje?
Już po nim. Spróbuję odblokować antenę ręcznie.
Działaj. Przekaz załadowany i gotowy do wysłania.
Wyjście z nieważkości. Wyjście w próżni.
Tak! Wreszcie! USM Valor, tu Kendra Daniels z pokładu USG Ishimura. Nie otwierać kapsuły ratunkowej. Powtarzam, nie otwierajcie kapsuły. Słyszycie? Nie. Spóźniliśmy się.
Valor!
Leci prosto na ciebie!
Trzymaj się! Nicole.
Wkrótce nastąpi zderzenie.
Ja...
Daniels, co się stało? Coś walnęło w pokład mieszkalny. Co to było, asteroida?
Te stwory są już na Valorze, na statku ratunkowym. Załoga znalazła kapsułę, a to coś, co było Chenem...
Jasna cholera.
Wyjście z próżni.
Valor poszedł na złom. Zanim inny statek usłyszy SOS. Będziemy martwi.
Nie, o tym właśnie mówiłem. Znalazłem na mieszkalnym wahadłowiec dla kierownictwa. Nienaruszony.
Według dziennika pokładowego on nie ma rdzenia osobliwości. Nie zabierze nas do domu.
Czekaj, może zabierze. Jeśli rdzeń osobliwości Valora jest sprawny, odłączę go, zamontuję w tym wahadłowcu i spieprzamy stąd.
Gdzie jest teraz Valor?
Blisko łączności.
Utrzymuj połączenie. Isaac, założę skafander i przejdę na Valora. Spotkajmy się tam. Razem znajdziemy ten rdzeń. Niech CEC sama sprząta swój burdel. Ocalę co się da.